Cześć kochani, ja dzisiejszy dzień rozpoczęłam od spaceru z moim pieskiem, mimo tego, że jest szaro, buro, ponuro i zimno. Ja naprawdę muszę coś zrobić, muszę wpaść na jakiś pomysł, aby odczarować ten zły dzień.
No cóż, przeniosłam się w czasie i w miejscu i uważam, że to jest jedyne słuszne miejsce na to, aby spędzić dzisiejszy szary dzień. Zrobiłam sobie dżunglę w pokoju. Już pewnie część Waszych spostrzegawczych oczu dostrzegła, co mam tutaj na stoliku. No i nie bez przyczyny będzie to dżungla, ponieważ mam dla Was dzisiaj najnowszą serię Barbie Cutie Reveal, moich ulubionych pluszowych totalną nowością, ponieważ mam też tutaj dla Was dwie małe Chelsea.
Lalek.
Już naprawdę nie mogę się doczekać, aż je otworzę. No cóż, skoro nie mogę się doczekać, no to po co zwlekać? Trzeba jak najszybciej poznać tą serię Jungle. Jak zwykle zachwycają przepiękną tubą, tym razem z motywami zwierzęcymi. Możemy tu spotkać m.in. słonika, tygryska, tukana i przesłodką małpkę. Jak doskonale wiecie, te zwierzaki idealnie czują się w dżunglastym środowisku, w którym pełno jest roślinności, dlatego choć w małym stopniu starałam się moje dzisiejsze studio domowe właśnie w takie rośliny przyozdobić. Ja naprawdę już nie mogę się doczekać, więc otwórzmy pierwszą z nich. Jak już doskonale wiecie, w tej serii i w każdej poprzedniej jest tutaj taka przepiękna luka, dzięki której możemy sobie pomacać troszeczkę to niesamowicie mięciutkie futerko i już tak troszeczkę możemy się domyśleć, co jest w środku. Ale ja już nie chcę się domyślać, ja chcę po prostu to zobaczyć. Tak więc ściągam wieczko i uwaga, uwaga, wyciągam razem z Wami małpkę! Słuchajcie, jako pierwszą znalazłam małpkę. Oczywiście masę saszetek, do których za chwileczkę wrócimy. Nasza małpka jest dwukolorowa, ma różową nogawkę i różowy rękawek. Naprawdę wygląda świetnie.
Poza małpką oczywiście znalazłam też saszetki z niespodziankami i to od nich zaczniemy dzisiejszy unboxing. Coś chyba, na co najbardziej zawsze czekam, to właśnie te niespodzianki, które skrywają się w saszetkach. I w pierwszej saszetce mam buciki. Słuchajcie, one są również dwukolorowe, dokładnie tak jak nasza małpka. Znalazłam też przepiękne okulary przeciwsłoneczne. Wartość pierwszej saszetki jest już za nami, więc czas dokopać się do kolejnej. I tym razem jest to grzebyk w kształcie gwiazd.
Ma też specjalną, tajną funkcję, ale o tym później. Wchodzimy już do zawartości trzeciej saszetki i znowu widzę magiczne dwa kolory i tym razem są to dwukolorowe spodenki. Idealnie będą pasowały do butów. Czas na ostatnią saszetkę, a w niej spójrzcie na to, mała małpeczka, która idealnie będzie pasowała do tej większej. No to co, chyba czas najwyższy odkryć tą największą tajemnicę. I uwaga, uwaga, co się tutaj skrywa w środku? Przepiękna laleczka, która ma kwiatki na polikach. Również ma dwukolorowe włosy. Żeby sprawdzić, jak wygląda pod spodem, muszę zdjąć to pluszowe wdzianko. No i oczywiście przymierzyć to, co znaleźliśmy w saszetkach.
Tak więc zaczynam od tych przepięknych łapek i stópek, które są dwukolorowe. Wszystko tutaj jest podwójne, bo tak naprawdę strój też będzie można odwrócić na drugą stronę, ale o tym za chwilę. Ściągam kurteczkę, ściągam spodnie, no i teraz mogę przywdziać nowe wdzianko naszej lalce. To też jest genialne, słuchajcie, bo w momencie, kiedy ja odwrócę tą kurtkę, to ukazują mi się banany. Także wszystko tutaj kojarzy mi się bardzo zwierzęco. Wszystkie te motywy są ze sobą bardzo powiązane. Teraz czas na pierwszą stylizację. Za momencik zobaczycie tą laleczkę we wdzianku z saszetek. I tak się prezentuje jej nowa, bananowa stylizacja. Różowo-żółta. Wygląda naprawdę genialnie, a przy tym jej pupil małpeczka. Coś cudownego. Poznaliśmy już przepiękną małpeczkę, pod którą skrywała się bananowa dziewczyna. No i oczywiście mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę, tajemnicę, którą uda nam się odkryć dzięki tej gąbeczce i bardzo lodowatej wodzie z kostkami lodu. Ale to na końcu dzisiejszego odcinka, także musicie koniecznie zostać ze mną. A ja już teraz zabieram się za otwieranie kolejnej tuby. Po raz kolejny mogę sobie tutaj pomacać mięciutkie futerko, no i już chyba domyślam się, co jest w środku. I powiem Wam szczerze, że bardzo się z tego powodu cieszę, bo z tych wszystkich zwierzaków najbardziej czekałam na tego tygrysa, który również jest dwukolorowy, pomarańczowo-różowy. Spodziewałam się takiego wariantu kolorystycznego, ale powiem Wam szczerze, że jestem w szoku, jak to może dobrze wyglądać. Te prążki przepięknie komponują się zarówno z różowym, jak i jego bazowym, pomarańczowym kolorem, ale przecież największa tajemnica jest w środku, więc czas się do niego dostać.
Teraz poznam tą tajemnicę razem z Wami, tak więc ściągamy tą czapeczkę. No i zaraz zobaczymy, co skrywa się w środku. Jejku, słuchajcie, kolejna piękność, która ma dwukolorowe włosy. W sumie to nawet i trzykolorowe, bo ja tu widzę ciemny blond, brąz i różowe pasemka. Jakie one są cudne! Mam dla Was jeszcze jedną ciekawostkę. Czy wiecie, że ta czapeczka, w sumie to twarz naszej małpy, może również pełnić rolę legowiska dla naszego zwierzaka. Tutaj tak naprawdę pojawia się takie wgłębienie, więc będzie to idealne miejsce do jego wypoczynku. Ale my lecimy dalej i ściągamy teraz właśnie te dwukolorowe łapki i stópki. Bardzo fajnie się to robi, więc nie wymaga to zbyt dużej ilości siły. Teraz odpinamy kurteczkę, która jest na rzep i ja już widzę, że jej druga strona jest mega zaskakująca, bo jest tak kolorowa, jak chyba jeszcze nigdy tego nie widziałam. Coś czuję, że tym dzisiejszym odcinkiem naprawdę odwołujemy zimę. Przenosimy się do dżungli, a jednocześnie mamy mnóstwo kolorów, jak w środku lata. Nie pozostaje mi nic innego, jak zobaczyć tą piękność w całej okazałości w nowej odsłonie. Nie pozostaje nic innego, jak zobaczyć, jaka stylizacja skrywa się w saszetkach. Standardowo, słuchajcie, mamy 4 saszetki. Zawartość to zarówno dla mnie, jak i dla Was ogromna tajemnica i niespodzianka. Tak więc czas ją odkryć.
Ten element garderoby z pewnością już mamy i jest to kolorowa kurtka w paski. A co się skrywa tutaj? No cóż, razem musimy to sprawdzić. Uwaga, uwaga! Mamy to! Odkryłam przepięknego miniaturowego tygryska, grzebyk z gąbeczką, przepiękne buty, okulary, które dopełnią stylizację, no i oczywiście spódnicę z motywem zwierzęcym, tym razem w centki, a nie w prążki. Już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć tą piękność właśnie w tej stylizacji. Uwaga, uwaga, zaczarujmy to! I uwaga, mamy to! Co za cudowna metamorfoza! Czegoś tak pięknego ja naprawdę dawno nie widziałam. Motyw kolorowy, motyw zwierzęcy i ten przeuroczy mini tygrysek. Oni naprawdę są cudowni. Będę miała problem, żeby wybrać jedną parę. A wy kogo byście wybrali? Przepięknego tygryska, który przemienił się w kolorową dziewczynę, a może małpkę, która zmieniła się w bananową? Wybór należy do Was.
Kto uważnie oglądał dzisiejszy odcinek, doskonale wie, że to jeszcze nie koniec naszej cudownej, dżunglowej przygody, bo mamy jeszcze przecież nowość, czyli Chelsea Cutie Reveal.
Naszej
I teraz szybkie losowanko. Ja, słuchajcie, tak naprawdę nie wiem, co jest w środku, więc nie muszę zamykać oczu. Po prostu chciałabym Wam powiedzieć, że jedną z tych laleczek otworzę teraz razem z Wami, a drugą zobaczycie tutaj na moim TikToku. No to zaglądamy w tą cudowną nowość. Ja oczywiście jak zawsze macam sobie tutaj to serduszko i doskonale wiem, że znajduje się tam coś pluszowego. Ale co to będzie? Uwaga, uwaga, czy będziemy mieli parkę? Dokładnie tak, mamy parkę. Pierwszy raz widzę coś tak uroczego. Myślałam, że Cutie Reveal naprawdę wykorzystały już wszystkie możliwości bycia przesłodkim, ale nie. Ta mini wersja po prostu skradła moje serce. Trafiłam na małe małpiątko. A pod tym pięknym małpiątkiem skrywa się oczywiście przeurocza Chelsea. Ja po prostu jestem w nich zakochana. W ogóle jakkolwiek to brzmi, uwielbiam miniaturowe rzeczy, a w tym przypadku to, jak ona słodko wygląda w tym outficie, to jest coś pięknego. Oczywiście też możemy go ściągnąć. Pod spodem banan. Już doskonale wiecie, do kogo ona pasuje. Ale przecież oczywiście jeszcze nie wszystkie tajemnice są odkryte, bo mamy saszetki, czyli nową stylizację dla naszej cudownej Chelsea. No i moi kochani, ja zaraz zrobię jej mega metamorfozę. Liczę, że znajdę tutaj niesamowicie ładne elementy garderoby, ale tutaj słuchajcie, pierwsza niespodzianka. Jeszcze coś bardziej miniaturowego niż to możliwe. Tu jest mini, mini małpiątko. Kolejna saszetka to już coś miękkiego. No i zobaczcie, mamy przeuroczą spódniczkę w banany. Tutaj coś twardego, więc podejrzewam, że będą to buciki i dokładnie tak, nie myliłam się, są to przeurocze baleriny. Tak więc czas ubrać naszą przepiękną mini Chelsea w nową stylizację. I tutaj naprawdę wiele nie potrzeba, żeby ona wyglądała naprawdę przesłodko. Na teraz czas na spotkanie na szczycie ze swoją dorosłą siostrą.
I teraz kolejne pytanie do Was. Która bardziej skradła Wasze serce? Czy ta malutka Chelsea, która również ma bananową stylizację, czy może jej dorosła siostra? Piszcie w komentarzach. No to teraz czas na zapowiadaną przeze mnie niespodziankę. Mam już tutaj miseczkę z lodowatą wodą, a wręcz z kosteczkami lodu. Tak więc biorę w dłoń moją gąbeczkę, zanurzam w tej lodowatej wodzie. No i zaraz zobaczymy tą magię, która powinna się zadziać z buźkami naszych bohaterek. Uwaga, uwaga.
Wow, zobaczcie! Dzieje się magia. Na twarzy naszej Chelsea pojawiają się gwiazdki, a na twarzy jej starszej siostrzyczki, uwaga, uwaga, też gwiazdeczki, tylko nieco innym kształcie, które wyglądają, jakby były elementem jej make-upu. Wyglądają teraz cudnie. Jeśli chcecie, żeby gwiazdeczki zniknęły, to wystarczy potrzeć ciepłym palcem, chwileczkę go przyłożyć, no i powoli buźka wraca do siebie. Niestety, nasze spotkanie z najnowszą serią Cutie Reveal Jungle właśnie dobiega końca. Ja mam oczywiście jeszcze jedną laleczkę w zanadrzu, ale tak jak Wam mówiłam, zobaczycie ją właśnie tutaj, czyli na moim TikToku. Serdecznie Was tam zapraszam, no i oczywiście dajcie znać, czy najnowsza seria skradła Wasze serca. Moje jak najbardziej. Dziękuję, że byliście dzisiaj razem ze mną i do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku. Pa, pa!